Łosiowa, zapraszam do łączności. Stefan Paweł pięć, Paweł Roman Franek łamane przez sześć. S P pięć Paweł Roman Franek z Górki Łosiowej, zapraszam do łączności.
Stefan Quebec trzy, Olga, Olga Maria.
Stefan Quebec trzy, Olga Maria Maria, Maria, przepraszam, S Q trzy O M M. pięć dziewięć z plusami, więc domyślam się, że drugi kraniec pola. Moje imię Tomek, proszę bardzo, co dla mnie.
Stefan Paweł pięć, Paweł Roman Franek, Stefan Quebec trzy, Olga, Olga Maria. Trzy kobiety, ale w innej kolejności. Witaj, z tej strony Paweł, tak już powiedziałeś, też Górka <laughs> Łosiowa, praktycznie ostatnia alejka, no może nawet vis-a-vis e, siebie siedzimy, że tak powiem, też około połowy, połowy alejki. E, Stefan Paweł pięć, Paweł Roman Franek, S Q trzy, Olga, Olga Maria.
Okej, S Q trzy Olga, o, o przepraszam, kłopoty z dykcją. S Q trzy Olga, Olga Maria, Paweł, S P pięć Paweł Roman Franek z Łosia, operator Tomek, tak. W połowie dokładnie, dokładnie vis-a-vis tańc Budy pod złamanym bikonem jesteśmy umiejscowieni, także, także sądząc po sygnale gdzieś, gdzieś bardzo, bardzo po sąsiedzku. Kartkę albo, albo bezpośrednio z ręki do ręki, albo via O T trzydzieści siedem. E, bardzo proszę do Ciebie, S Q trzy Olga, Olga Maria, S P pięć Paweł Roman Franek.
S P pięć, Paweł Roman Franek, S Q trzy, Olga, Olga Maria. No oczywiście, wiesz, to byłoby głupotą wysyłać kartkę przez biuro, także tutaj postaram się <laughs> wziąć, wypisać i, i to, że tak powiem, pod, y, dostarczyć osobiście, o, <laughs> tak to powiem. No ja akurat siedzę pod y,